On my way. What you waiting for? Time to seize the moment. One foot out the door, you know where you're going. Get up on the floor, left and right, you gotta show it. 'Cause you know you own it.
Jest jedyny w swoim rodzaju, ma ponad 530 hektarów powierzchni i ponad 3 miliony drzew. To Park Śląski położony w sercu aglomeracji śląskiej. Jest największym tego typu obiektem w Polsce i jednym z największych na świecie. 260 hektarów powierzchni parku zajmują różnorodne drzewa i krzewy. Wśród wielu atrakcji Parku Śląskiego znajdziecie także skansen, Elkę, zoo, Stadion Śląski, planetarium czy też ogród japoński.
On my way.